Wózki sadownicze z firmy Sorter, stworzone do zbioru jabłek. Można je agregatować aż do 8 sztuk. Ciekawostką tutaj będzie cała konstrukcja wózka. Do tej pory wszystkie wózki były konstruowane w oparciu o kształtowniki kwadratowe, natomiast tutaj mamy centralną rurę. Zaletą centralnej rury tak naprawdę będzie to, że mamy mniejszą masę własną, za to dużo większą wytrzymałość. Dzięki temu tak naprawdę wózek jest tańszy, łatwiej jest go składować, piętrować. Do tego tak naprawdę mamy większą odporność konstrukcji na przeciążenia. Wózki bardzo łatwe w składowaniu, podczas kiedy nie są używane. Wystarczy co drugi wózek odwrócić do tyłu i wtedy układamy tak, że kółka pierwszego wózka wchodzą w elementy, które służą do trzymania skrzyniopalety z przodu. Natomiast z drugiej strony jest dodatkowe wycięcie, w którym blokuje się zamek, który jest zamontowany pod rurą.